Okej, w Mikołajkach jest piękna pogoda. <laughs> Godzina trzynasta.
Wybiła godzina trzynasta na naszym zegarze. Witam wszystkich. Piękny dzień tutaj na Mazurach. Słońce świeci, jest cieplej, więc mam mnóstwo energii do tego, żeby zrobić z-, razem z wami obiad. Dzisiaj na prośbę jednej z naszych tutaj słuchaczek robimy kaszę gryczaną. Pomyślałam sobie, że nie zrobię kaszy gryczanej ze zrazami, tylko zrobię tę kaszę bardzo zdrową, z warzywami, głównie dlatego, że wczoraj wszyscy jedliśmy dużo pizzy i mój brzuch naprawdę już tego <laughs> nie wytrzymuje. Nawet kolacji nie zjadłam, bo jadłam pizzę chyba przez cztery godziny. Także dzisiaj robimy kaszę gryczaną z warzywami z patelni, odrobiną czosnku imbiru, żeby też dbać o naszą formę i odporność. E, do tego będzie sos z oliwy, z oliwek, wyciśniętej cytryny, czosnku i natki pietruszki już Wam znanej ode mnie z ogródka. To już jest końcówka, słuchajcie, <laughs> więc teraz będzie się zaczynała niedługo rzeźba. Ostatki skroję tutaj. No i dobrze, to bierzemy się do roboty. Ja, y, kaszę, chodź Remik, pokaż. Ja kaszę gryczaną już sobie ugotowałam.
I powiedz jak.
I teraz tak, dla leniwych proponuję kupno torebek piętnaście minut we wrzątku. Dla tych, którzy cenią sobie babcine metody, najlepiej jest właśnie gotować kaszę i ryż też w takim żeliwnym garnku. E, I proporcje są takie. Na szklankę kaszy gryczanej, e, szklanka i trzy czwarte wody, wrzucamy kaszę na wrzątek do lekko osolonej wody i gotujemy pięć siedem minut, aż całą wodę kasza wsiąknie, y, i wchłonie, i wtedy zostawiamy ją w tym żeliwnym garnku na y, kilkanaście minut, żeby ta kasza doszła. Tak jest moim zdaniem najlepiej, ale rozumiem, że no nie wszystkim się chce. W związku z tym niech każdy robi jak mu wygodniej. Teraz, y, do tej kaszy dam to, co mam, co tu dużo mówić. Mam akurat pora. W ogóle kocham pora, y, smażonego. Daję go dla tych, co już trochę śledzą mnie na Instagramie, wiedzą, że ja po prostu pora daję prawie do wszystkiego ostatnio. Do omletów, do wszelakich jajek, e, do smażonego ryżu. A teraz spróbujemy z kaszą. Ten przepis jest, y, można to nazwać, y, jam session, czyli jest to totalna improwizacja. Rozejrzałam się po prostu po domu, zobaczyłam, co mam.
I takie połączenie y, często robię do smażonego ryżu. Pora kroję na plasterki i jeszcze na ćwiartki, żeby on nie był za duży. O, tak. Obrałam już sobie marchewkę, żeby to sprawniej poszło. Kroimy na ćwiartki. Dobrze. Przesuwamy go na bok. Mam jeszcze tak.
Ja obrałem tę marchewkę.
Nie, ja ją obierałam przed chwilą, także te, które ty dzielnie obrałeś i to jest twój wielki wkład w życie naszego domu, dziewczyny zjadły już rano, także tę marchewkę biorę na siebie.
A gdzie są te marchewki, <clears throat> które ja obrałem? Okej.
Ale jesteś bardzo dzielny, obrałeś chyba ze trzy marchewki. Mm.
A kiedy będzie znowu pizza?
<laughs> Nie, pizzy w tym tygodniu na pewno nie będzie. W ogóle tak, ym, postanowiliśmy... Halinka, co byś chciała?
Cztery marchewki były.
Cztery marchewki tata obrał, widzicie, także mamy świadków. Cztery marchewki Remik obrał.
Dobra.
E, także to jest duży sukces. W weekend, słuchajcie, postanowiliśmy, że odpoczywamy od robienia obiadów, natomiast czym stoi weekend?
Co, w weekend nie będzie obiadu?
Weekend stoi porządnym deserem. E, w związku z tym w sobotę będziemy piec jakieś ciasto. Dodatkowo w sobotę imię moje to będzie czterdzieści cztery. W związku z tym muszę ja sobie <laughs> dogodzić w sobotę. Myślę, że upiekę ciasto czekoladowo-migdałowe bez mąki, które się nazywa torta caprese, pochodzi z Capri. Jest to ciasto, które powinno się udać nawet osobom niepiekącym, bo tam naprawdę nie ma co się zepsuć. Kończę już z cebulą. Jeszcze jedną dam, bo takie są mikro te cebule.
Jak tu kapusta była w międzyczasie. Mówisz o kapuście?
E, tak, kapustę. Akurat słuchajcie, tej kapusty dosłownie ćwiartka mi weszła, bo reszta już y, się zepsuła, więc myślałam, że jej będzie trochę więcej. Ale tak naprawdę do tego dania, czy do ryżu, czy do jakiejkolwiek kaszy, po prostu możecie wkroić to, co macie pod ręką.
E, I zalega Wam w spiżarni lub też w szafce. Ja bardzo często robię na przykład z suszonymi pomidorami, z oliwkami, z tym samym sosikiem, który zobaczycie. To jest świetny, to jest taki sos libański. Um, prosty jak konstrukcja cepa, a, a jest dobry do wszystkiego. Nawet można dodać ten sos do, do jajecznicy, do jajek. Um, bardzo go wszyscy lubimy i dzieci też. Dobrze, kroję marchewkę, to już będzie koniec.
Halina mówi, że do makaronu jeszcze.
Do makaronu.
Okej.
Tak, też dobry. Jak widzicie, dzisiaj jest teraz chwilowa przerwa w, w lekcjach. W związku z tym moje córki są niby zajęte swoją pracą, ale gumowe ucho nie zostało wyłączone, więc możemy liczyć na ich wkład. Dobrze. Skroję tę marchewkę do końca, no bo co ja z nią zrobię? Noża też porządnego tu nie mam. No ale dobrze. Słuchajcie, można to pokroić ładniej oczywiście, ale nie chcę Wam zabierać bez sensu czasu, tylko chcę Wam pokazać akcję. A akcja jest taka. Bierzemy oliwę. Ja uważam, że oliwy nigdy dość. Więc tak od serca możemy chlusnąć oliwą. Rozgrzewamy patelnię. Pamiętajcie, że każdy olej, każdy tłuszcz musi być gorący, zanim w ogóle zaczniemy cokolwiek robić. Także musi się porządnie patelnia rozgrzać, bo inaczej Wam będzie wszystko do niej przywierać. Dokładnie rozprowadzamy oliwę. Nigdzie nie ma suchego miejsca. Ja sprawdzam ręką. Jak już tak mi się robi nieprzyjemnie.
Włóż rękę.
<laughs> Może ty chcesz przetestować.
Nie, nie, <clears throat> nie, ale wyszło na to, że ty wkładasz tam rękę.
Ty, ty dotknij patelni. Nie wkładam ręki, po prostu sprawdzam, czy już jest ciepło. Można też e, kroplę wody sprawdzić, jak zacznie strzelać, to, to znaczy, że jest dobrze.
Co to będzie pryskać?
Zaczniemy od tego, żeby był fajny aromat, że zetrę odrobinę świeżego imbiru. Oczywiście jak macie. Jak macie yy, zmielony taki sensu, bo to nie ma tego smaku.
<clears throat> Jeszcze raz z imbirem musisz powtórzyć, ponieważ tu telefon mi powiedział, że przez moment było słabe połączenie i była przerwa. Czyli imbir.
Mhm. Daję odrobinę imbiru. Zobaczycie, że to da przepiękny aromat całej potrawie. Teraz wrzucamy wszystko jak leci. I jest tu Jeden ząbek czosnku, por, biała część, jedna marchewka, jakaś ćwiartka kapusty. No i jeszcze, wiecie co, nie mamy dużego wyboru, bo wiosna.
Zrywa połączenie, wiesz, ale już jest, jest. Jesteś na antenie.
Okej.
<laughs>
Warzywa mieszamy. To chwilę zajmie. W tym czasie niech one się tutaj smażą. My zrobimy sos, żeby nie marnować czasu. W świecie idealnym lub w moim domu w Warszawie mam e, wyciskarkę do czosnku. Tutaj tego sprzętu nie mam, e, więc muszę ten czosnek drobno pokroić. Najlepiej, albo wiecie co ja zrobię? Ja go zetrę. To mu dobrze zrobię. Więc najlepiej po prostu przez praskę do czosnku ząbek czosnku przepuścić. I ja to zrobię przez tarkę. Dobrze, mamy czosnek. Teraz zalewamy go oliwą. Dużo oliwy. Dużo oliwy, dlatego że zaraz tu dojdzie taki pęczek natki, a właściwie no, czym więcej tej natki, tym lepiej. Poczekajcie, zamieszam jeszcze, żeby mi się tu nic nie przypaliło. Chcemy, żeby te warzywa były al dente, były kruche, były um, w środku może nie twarde, ale żeby były chrupiące. Czyli smażymy je taką metodą wokową, bardziej azjatycką niż polską, żeby wszystko było rozgotowane. To tego nie lubimy. Kasza też powinna być chrupiąca i sypka, a nie, nie taką papką, jaką ja przynajmniej pamiętam z przedszkola, dlatego ja wiele lat w ogóle kaszy gryczanej nie jadłam. Do momentu, aż okazało się, że kasza może być chrupiąca. To było dla mnie odkrycie. Dobrze, mamy, słuchajcie, bardzo dużo natki pietruszki. Wyciskamy jeszcze cytrynę do te, naszego sosu. Bez pestek najlepiej. O, tak od serca. Wpadła mi tu jedna pestka. Ok. I teraz tak, trochę soli, trochę pieprzu.
Dla chętnych jeszcze można dodać płatki chili, ale ponieważ e, teraz jem to z dziećmi, to płatki chili już sobie daruję. Wrzucamy natkę pietruszki. Ciąg dalszy nastąpi, bo tu muszę zamieszać. Ok, i słuchajcie, te warzywa już są gotowe. Ile minut minęło? Dosłownie kilka, prawda? One są już dobre. I teraz robimy bardzo prostą rzecz. Ja na chwilę to zdejmę, żeby zamieszam sos, żeby to już pracowało, żeby oliwa przegryzła się z cytryną i z czosnkiem. Mieszamy. Dodaję jeszcze oliwy, dlatego że u mnie natychmiast to wszystko znika, więc ja chcę zakryć tak naprawdę oliwą natkę pietruszki. To jest gotowy sos, to jest wszystko. Proszę bardzo. Tak to wygląda. Można dodać dwa ząbki czosnku nawet. Teraz nigdzie nie wychodzicie, całujecie się między sobą, więc można walić tego czosnku ile wlezie. Na pewno wasz organizm będzie wam za to wdzięczny. I teraz, w zależności od tego, jakie lubicie proporcje, ja chyba po prostu tak przesypię tę kaszę. Zmniejszę najpierw gaz. O, żeby mi się tu nie paliło. Sypnę tak solidnie tą kaszą. Wymieszam. Ja lubię takie proporcje prawie pół na pół. Wy możecie dowolnie nimi operować. O! Kasza jest jeszcze ciepła, dlatego ja nie muszę tu w ogóle specjalnie nic odsmażać, tylko zamieszać tak naprawdę, żeby te składniki się wymieszały porządnie. I teraz...
Yy, znów była przerwa w transmisji, ale znowu jesteś na antenie.
Fantastycznie. To teraz zmierzamy do finiszu. Wyłączamy palnik.
Ze względu na słabe połączenie. Trzymane. Już chyba wróciłaś z powrotem na antenę.
Przepraszam za ten stosunek przerywany, ale jesteśmy na wsi. E, I teraz biorę łyżką,
Eee, Okej, spróbujmy teraz.
leję.
Chyba. Mhm. Spróbuj teraz. I znów jest, chyba, chyba jesteśmy znowu na żywo.
Jeżeli jesteśmy na żywo, to zobaczcie, wlewam sos e, na patelnię. Właściwie wleję cały, co ja się będę wygłupiać. Proszę. Uh!
Mieszam i do stołu zapraszam. Musimy zdążyć przed lekcjami. <laughs> Do zobaczenia jutro. Jak macie jakieś pomysły, e, co mam ugotować prostego?
Makaron!
Aha, makaron.
Makaron.
No może znowu jakiś makaron.
Pizzę.
Nie pizzy, tylko nie mówcie o pizzy w tym tygodniu. Nie ma takiej możliwości. E, czekam na pomysły.
Panzanella!
Panzanella.
Panzanella. No trzeba mieć dobre pomidory do panzanelli.
Um, są.
E, postaram się wrzucić na YouTube'a mojego, na Meller na dokładkę relacji, chociaż mam tu za słaby zasięg do tego, szczerze mówiąc.
Ja rysowałam.
Pizzy mi się nie udało. Na Meller na dokładkę możecie kupić moje książki. To, te, tego przepisu akurat nie ma. Życzę Wam smacznego i do jutra.
Pokaż, jak ta mama wygląda.
Proszę, chodź Halinka, zobacz.
Ja też mogę?
Tak, możecie już...